Cześć, witajcie. <laughs> Jestem dzisiaj nad Starorzeczem moim ulubionym. Byłem na szczupakach, mamy końcówkę grudnia. Niestety żaden nie chciał współpracować. Ale nagrywałem wszystko moją podwodną kamerką, którą dostałem od żony. Gdzieś tu filmik z testów będziecie mieli w karcie. Jeśli się coś fajnego nagrało, to właśnie teraz to sobie zobaczycie. Mam nadzieję, że te podwodne akcje Wam się podobały. Oprócz tego w bonusie dorzucam Wam kilka fajnych rybek z mijającego roku. Jest. Jest. Jest belonka. Spójrzcie. Jest, ale się wije. Ech. Zobaczcie, jest druga sztuka. Jest. Powtórzył. I zobaczcie na takiego brudaska. Też fajnie siadła ryba. O, i to większa. Oj, większa ryba. Aha. O, piękny szczuberek. Piękny, pie... O, co on tu wyrabia? Co on tu wyrabia? Oj, pie... piękna ryba. Powiem wam, piękna, piękna ryba.
Co on tu robi? No dalej, właśnie do podbieraka. O! O, powiem wam, tego się, tego się dzisiaj, <laughs> szczerze powiem, nie spodziewałem. Zwłaszcza na tą przynętę. <laughs> Zobaczmy, co tutaj, co tutaj wyjechało. Bardzo ładny szczubel. Bardzo ładny. O, tak. Czekaj, czekaj, czekaj. O, spójrzcie. Taki, taki to ładny szczupak. Zaraz go zmierzymy. <laughs> Dobra, najpierw cię odepnę. O. Żeby już tutaj bałaganu nie robił. Jest, o, ale ładny. Ale branie. Ładna ryba. Bardzo ładna ryba. Podbierakowy na pewno. Mhm. Na pewno podbierakowy. No taki jeszcze nie gotowy. Jeszcze nie gotowy. Ja wam na tym lekkim sprzęcie to jest dokładnie trzecia klasa. To takie rybki, o, już robią swoje. Oj, to będzie czterdziecha chyba. Spójrzcie, to chyba będzie czterdziestka. Bardzo ładna ryba. Spójrzcie, kolejna piękna wzdręga. Tym razem na czerwonego. Ale tutaj wymieszała. Okej, chodź tutaj do mnie. Ach. Byłem przygotować sobie dodatkową porcję zanęty. Ona w tym czasie, w tym czasie wzięła. Ach, spójrzcie. O, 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 o. Zobaczcie. Taka piękna wzdręga.
Jest! Ach, ładne branie. Ładny szczupak, ładny szczupak. Ładny szczubelek. Ale piękna świeca. Bardzo ładny szczupak. Ach, bardzo ładny szczupak. Powiem wam, <laughs> chyba największy na muchę. Na razie. Jest ładny szczupak. No chodź tam. Ale walczy. Ale walczy. Nie chce się poddać. Silny. Kurczę, jeszcze jeden odjazd. A już coraz słabiej. Coraz słabiej. Okej. Mhm. O! Piękny szczupak. Piękny szczupak, słuchajcie. O! To będzie naprawdę duża ryba. Spójrzcie. Dobra, mucha wyjęta. Zmasakrowana niesamowicie. Ale spokojnie, wszystko się uda to naprawić. Największy w tym roku. No i największy na muchę. A jest! O, ten chyba trochę większy. A obrotówka im chyba podeszła. Ten chyba większy. Oj, tak, chyba trochę większy jest. O, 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 ładny. Ten będzie ładny.
O kurczę, jest bardzo ładny okoń. Wziąłem podbieraka nawet. Muszę go jakoś pakować tak ślizgiem. O! O! Powiem wam, tu, tutaj mamy rybę dnia. Ryba dnia. Spójrzcie. Ha! Piękne okonisko. Wreszcie porządna ryba. Mm. Kurwa, zapiął. Wow! No pięknie, pięknie, kurwa pięknie. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Widzicie? I wypadł. Przebiłem sobie ponton. Zajebiście, koniec wędkowania. Mam nadzieję, że mile spędziliście ten mijający rok na moim kanale. Jeśli tak, pamiętajcie o <laughs> lajkach, komentarzach, choćby dla zasięgu, to dużo daje, promuje lepiej kanał. No i jeśli chcecie być na bieżąco, oczywiście walcie suba, tu gdzieś na dole jest guziczek. To tyle z mojej strony, do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Cześć!